Poniedziałkowe popołudnie upłynęło w bibliotece na Ogrodach pod znakiem kostki Rubika. Z okazji Międzynarodowego Dnia Wspomnianej Zabawki Logicznej zorganizowano pokaz i warsztaty z jej układania, które poprowadzili młodzi kołobrzeżanie Franciszek Hok oraz Emil Najari. Emil i Franek układają kostkę Rubika od mniej więcej 2 lat. Wczoraj zdradzili nam, jakie mają na to sposoby.
Najpierw trzeba, jak mówiłem już, ten krzyż ułożyć. Potem trzeba ułożyć pierwszą warstwę. Tutaj kostki, pierwszą warstwę. Potem trzeba drugą warstwę ułożyć algorytmem. No to jak mam już drugą warstwę, to muszę ułożyć żółtą ściankę. Też muszę to zrobić algorytmem i na to jest bardzo dużo algorytmów.
Na najtrudniejszą metodę jest ponad 200 algorytmów, które trzeba zapamiętać.
Na przykład taki ruch to jest R, to jest R', to jest U, to jest U', F, F' i tak na przykład B, B', D, D', L, L'. No to są wszystkie ruchy.
Ja układam sposobem łatwiejszym, tym najprostszym, czyli LBL-em. No i to jest, to nie ma tych, jakby też są te ruchy, te wszystkie R, L, ale ja po prostu nie, jakby się ich nie uczyłem, tylko po prostu mam algorytmy te wszystkie przepisane. Na przykład w kostce 4x4 trzeba zacząć właśnie od centrów, czyli od, tak, odłożeniu,
Od środku. Tutaj te cztery w środku to są centra.
czyli tak jakby jeden taki kwadrat w środku odpowiada na jeden tutaj klocek w 3 na 3.
Jak można było wczoraj zobaczyć, kostki Rubika mają różny wygląd i kształt. Jak przyznają chłopcy, najtrudniej ułożyć kostkę 7x7.